Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Miało być już po siewach, ale zobaczcie, właśnie tu Tomek podjechał Rapidem. Rapid już był umyty, zakonserwowany. No ale cóż, będziemy jeszcze siali troszeczkę pszenicy, a mianowicie pszenica, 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 pszenica Dubaj. Także mamy, mamy tutaj na trzy hektary pszeniczki. Yy, I wy po prostu, po prostu jeszcze, jeszcze jest taki okres. Mamy dzisiaj, słuchajcie, jedenastego października. Także no tragedii nie ma. Yy, Będziemy, będziemy dzisiaj jeszcze siali tą pszenicę jednak. Mam nadzieję, że jakoś specjalnie się nie ubrudzi ten agregat. Jest, są warunki odpowiednie. Jutro za, ma zacząć padać, więc z tego względu yy, to już po tej mojej orce, raczej po tym ryciu, które, które wykonałem na polu, tym naszym wspaniałym pługiem, yy, udało się jakoś to doprawić. Yy, częściowo, yy, częściowo, słuchajcie, podoprawiałem kultusem yy, poprzeczniaki, tam gdzie było sporo, tam gdzie było sporo takich, wiecie, yy, gdzie pług nie dorzucał, to tam podoprawiałem sobie yy, kultusem. Yy, no i co? I wszystkie, wszystkie bruzdy też poprzejeżdżałem sobie kultusem, żeby ładnie to wyrównać. Mam nadzieję, że będzie że powinno się ładnie usiać. Jeszcze ta glina jest, trzyma w sobie dużo wilgoci, by nie było takiego sechu. Rano przymrozki, więc też, też od troszkę, troszkę później te słoneczko wychodzi, znaczy wychodzić wychodzi, ale wiecie, zanim te, ten, ten przymróz, zamrozek, przymrozek, zamróz wyjdzie z ziemi, no to trochę czasu minie, prawda? No co, no, no nie ma tragedii. Ludzie u nas w okolicy sieją po burakach, po kukurydzy, pszenica jest, więc tutaj jakby nie ma się czego bać. Myślę, że jakieś trzysta dwadzieścia do trzystu pięćdziesięciu roślin taką obsadę przyjmę, ze względu na to, że jest już październik, a tak jak mówię, zaczynałem od dwustu pięćdziesięciu na początku września, więc, więc teraz troszeczkę zwiększę tą normę wysiewu. Myślę, że te trzysta pięćdziesiąt będzie ok z tego względu, że jest tam dosyć ciężka, dosyć ciężka ziemia. Znaczy nie dosyć, tylko jest bardzo ciężka ziemia. A jaką mamy tutaj w ogóle gramaturę, jaka zdolność jest? Uuu, tu, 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 tu.
czterdzieści siedem gram masa tysiąca, więc to szybko, szybko policzymy sobie. trzysta pięćdziesiąt roślin razy czterdzieści siedem gram i dzielimy to na dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc mamy sto sześćdziesiąt sześć kilo. sto sześćdziesiąt sześć kilo. E, myślę, że mm, te cztery kilogramy na hektar sobie spokojnie zwiększę. Tak jak mówię, jest tutaj, e, jest tutaj, e, tak ciężka ziemia, więc, więc to nie będzie jakimś, jakiś wielki, e, jakaś wielka norma wysiewu. Tym bardziej, że tak mówię, no tam jest dosyć ciężka, znaczy jest bardzo ciężka ziemia, więc powinno, powinno to yy, być ciut więcej wysianych tych nasion, także na spokojnie tyle. No teraz trzeba po prostu te woreczki przerzucić stąd dotąd. Lecimy. No jesteśmy już na polu podczas siewu. No praktycznie sama końcóweczka mi została. Yy, powiem wam, że dosyć ładnie się uprawia, chociaż za chwileczkę wyjdę Zobaczycie, jak to pole jest zróżnicowane pod względem, e, pod względem gleby. Tak, bo to jest jakby najważniejszym punktem, gleba. Jak to tutaj wygląda. Nawet jeżeli występuje glina, to w różnych rodzajach, różnych odcieniach, różnej strukturze i w różnej, tak na dobrą sprawę, uprawie. Za chwilkę wyjdziemy z ciągnika i wam to wszystko zobrazuję. No i tak jak widzicie tutaj na załączonym obrazku, jak pole szerokie i można powiedzieć długie, taki zróżnicowane. Spójrzcie, idealnie uprawione, tutaj mamy idealnie zasiane, ziarno oczywiście w glebie i tak to tutaj wygląda. Tu już schodząc z skłonu, całkiem inaczej to będzie wyglądało. Zobaczcie, jeszcze struktura gleby jest odpowiednia i przechodzimy, przechodzimy troszeczkę w bok i już jest całkiem, całkiem inaczej. Tak, te pole niestety jest ukształtowane. To wszystko musicie mi uwierzyć na słowo, że to wszystko jest glina. Z tym, że tu, tu mamy glinę taką, można powiedzieć, bardziej kruszącą się. Przejdziemy kawałeczek dalej dosłownie i mamy taką glinę, gdzie robi się z niej, można wyrabiać garnki, plastelinę. Zobaczcie, tu gdzie uschło, jakie mamy, jakie mamy bryłki, tak? Ona jeszcze powinna ciut poleżeć, jeszcze poleżeć, ale wiecie, każdy przejazd jakąkolwiek maszyną jest, powoduje to, że wyciąga się taką mokrą, mokrą jeszcze, jeszcze, gdzie palec można wbić, tak, odkształcić to glinę, taką wyciągamy jeszcze, zobaczcie. Tu przyjechał najprawdopodobniej karier, po niej wał i zobaczcie, wgniótł i tak na dobrą sprawę nic się nie dzieje z tym, bo to jest, to jest po prostu plastelina. Okres jaki, jaki jest teraz, tego słoneczka nie ma za dużo, prawda? E, ta wilgoć, która jest w glebie, no to jest, to jest, mm, to jest gleba gliniasta, ona trzyma wilgoć, mimo że z wierzchu jest sucho. E, byśmy przeszli tam kawałeczek na pole, e, gdzie jest poplon wysiany, wierzchnia warstwa jest, mok-, jest sucha, ale podkopiemy troszeczkę, tyle co bym pługiem przewrócił to, to spod spodu wyciągniemy oczywiście mokrą, mokrą glinę i tak to będzie wyglądało. No i zobaczcie, no tak jest pole niestety zróżnicowane. Tu mamy glinkę i tu dalej, dalej jest już inny rodzaj, inny rodzaj ubarwienia nawet gliny. Była bardziej, bardziej się kruszy, ładniej to wygląda, tak, zasiane. No ale, no cóż, Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zawsze starałem się to pole, całkowicie to pole, tak jak widzicie, od początku drogi aż tam do końca, gdzie ścieżki widać. To jest jakby jedno pole, kilka działek ewidencyjnych, ale jedno pole i tak jest ukształtowane, że tak jak mówię, tu mamy glinkę, góra jest glinka, dołek wiadomo jest lżejsza ziemia, później znowu glinka, znowu dołek lżejsza, znowu glinka, bo na górce i na samym końcu jest piach. Także tak to wszystko tutaj jest zróżnicowane. Yy, miał, <clears throat> yy, miał tu być yy, groch, tak, na całym, więc ten kawałek tylko oddzieliłem. Zobaczymy też, jak to wszystko wyjdzie, jak to się potoczy z tym siewem całym. Co więcej, nie stosowałem tutaj żadnego z nawozu, ano z tego względu, że był tu wysiany poplon w postaci grochu i w postaci, w postaci owsa. Nie jest to jakaś powalająca mieszanka. Yy, wiadomo, resztki pożniwne zostały wymieszane, nie były w ogóle palone glifosatem, więc yy, ta masa, która została, jest, yy, jest głębiej umieszczona. Yy, z tych resztek pożniwnych jakieś składniki, jakaś określona ilość tych składników jest dostępna, będzie dostępna dla e, ziaren kiełkujących. Mam nadzieję, że jutro popada, tak jak, tak jak zapowiadali, tak jak zapowiadają prognozy. Jutro popada, dlatego dzisiaj chcę posiać. To, no i zobaczcie, już mamy suchutkie, ładne podłoże przygotowane do, do siewu. Tam znowu końcówka góreczki jest glinka, tam od tego. No i tak w kółko Macieju mógłbym o tym opowiadać, co, gdzie, jak jest. No, rozmawiałem z tatą, tato mówił, żeby jeszcze, jeszcze zwiększyć, nie siać trzystu pięćdziesięciu, tylko mówi, masz ciężką glebę, zasieć trzysta osiemdziesiąt roślin. Okej. Mówię, dobra, ty dłużej gospodarzysz, gospodarzyłeś, wiesz, jak ta gleba się yy, kształtuje tutaj. To jest naprawdę jakby jeden z ciężejszych kawałków, nie licząc ten, który jest tam yy, nad jeziorem. Jeden z ciężejszych, ale zobaczymy, bo to jest to, jest to pole, ta, ten areał, który jakby najbardziej yy, plonotwórczy. Zawartość składników, gdzie jeszcze ten fosfor jeszcze nie jest uregulowany, ale reszta jest wszystko uregulowane na tej działce danej, której jesteśmy, oraz na tym polu mamy uregulowane wszystko prócz fosforu, więc te składniki pokarmowe będą dostępne dla, <clears throat> dla, dla ziaren wysianych i myślę, że spokojnie sobie poradzi yy, Ta pszeniczka tutaj bez nawozu. Wiecie, nawóz zawsze można polecieć, wysiać. Jeszcze mamy niecały miesiąc, także jak one skiełkują, zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Oczywiście będę monitorował na bieżąco, jak to będzie wyglądało. No i cóż, ja siadam, sieję dalej. Nie zostało mi aż tak dużo. No tam mamy takie zacienienie od tych brzuzek, które, mm, które nie puszczają aż tak dużo światła i tam jest jeszcze taki języczek ciężkiej plasteliny. Ale myślę, że to spokojnie się da zasiać, da uprawić. Co mnie cieszy, najważniejsze, że praktycznie, zobaczcie, nie ma żadnych śladów ubrudzenia. Myślę, że to tylko sprężareczka na to pójdzie i będzie wszystko ok. Jeszcze zerkniemy tylko, ile ziaren jest w, w zbiorniku. Jeszcze przejrzę sobie, czy czasem, wiecie, gdzieś jakaś redliczka się nie przypchała. To warto zmonitorować, żeby później nie było jakichś dziurek, jakichś pasków. Nie, jeszcze mamy tutaj spokojnie ziarna, mamy, starczy nam. Na spokojnie, na spokojnie nam wystarczy, więc ja sieję dalej. Zostanie mi tu poprzeczniak zasiać praktycznie dwa razy. Myślę, że dwa razy w zupełności, w zupełności wystarczy. Koła czyściutkie, nasmarowane, wszystko ok. Można powiedzieć, że robota miód malina. Także tym oto akcentem kończę dzisiejszy odcinek. Pszenica posiana i jeżeli osiewy, challenge zakończony. Pozdrawiam, pamiętajcie o łapce w górę.